Dzień dobry Państwu, nazywam się Aleksander Majewski, jestem autorem powieści Doktryna. Tak wygląda okładka tej książki. Drodzy Państwo, w powieści Doktryna pojawia się wątek bojówek, pojawia się wątek konfrontacji, pojawia się wreszcie wątek bardzo silnie zarysowany nienawiści. I oto widzimy informacje, docierają do nas wiadomości dotyczące tego, co dzieje się w kraju, właśnie takiej atmosfery. Atmosfery strachu, atmosfery zaszczuwania. Mam tu na myśli wydarzenia, do jakich dochodzi na granicy i kwestii promocji osób, które kreują się na wielkich obrońców granic. Tymczasem z ich działań, w moim odczuciu, wynika tylko i wyłącznie właśnie ta atmosfera. Atmosfera strachu, atmosfera zastraszania, atmosfera dzielenia ludzi, atmosfera nastawiania ludzi przeciw sobie, konkretnie nastawiania ludzi przeciwko osobom o innym kolorze skóry, przeciwko osobom, które żyją w Polsce, które pracują w Polsce, które płacą w Polsce podatki i które obecnie są zaszczuwane. Naprawdę wielkim problemem jest promocja takich osób jak chociażby Robert Bąkiewicz, człowiek, który w swoim życiu nie wyróżnił się niczym pozytywnym. W moim odczuciu jego działalność nie przyniosła żadnych dobrych skutków. Do takiej oceny mam prawo i nie tylko ja mam prawo do wyrażania takiej opinii. Jeszcze mamy prawo, bo nie wiadomo, jak to będzie wyglądało w przyszłości, bo patrząc na to, jakimi przywilejami, czy też jakim pobłażaniem, na jakie pobłażanie może liczyć Bąkiewicz, mam tu na myśli chociażby ułaskawienie ze strony prezydenta Andrzeja Dudy, może liczyć właśnie na takie działania, a my możemy się temu tylko przyglądać. A co będzie następne? Jaki będzie następny krok? Drodzy Państwo, skutki są jakie są. Widzimy to, że dochodzi do aktów przemocy wobec osób o innym kolorze skóry. Mamy takie sytuacje jak chociażby ta z Głogowa, gdzie zaatakowano właściciela lokalu z kebabem, użyto tam maczety. Słyszymy o pobiciu, jeśli nie o kilku już pobiciach osób o innym kolorze skóry. Widzimy takie informacje nastawione na wywołanie sensacji, takie utrzymane w tonie alertu, ostrzeżenia o osobach o innym kolorze skóry, które są rzekomo tymi migrantami, którzy są przerzucani przez niemiecką policję przez granicę. Oczywiście często te informacje okazują się zwykłym fake newsem. Niestety tylko politycy, którzy kolportują tego typu informacje w mediach społecznościowych, na przykład na portalu X, nie odpowiadają za to. Mówią, każdy miał prawo się pomylić, warto wyjaśnić sprawę, warto alarmować. Dostrzegam w tym, drodzy Państwo, olbrzymią dozę cynizmu.
Paskudnego cynizmu, cynizmu obliczonego tylko na zysk polityczny, na odwoływanie się do tych najniższych, najgorszych, najpodlejszych instynktów, tylko po to, aby przysporzyć sobie popularności. A drodzy Państwo, jakie są skutki tych działań na granicy, bo tak starają się reklamować to Bąkiewicz i jemu podobni. No, mówi się o tym, że rzekomo niemiecka policja nie przekazuje już tych, nie wpycha właściwie na terytorium Polski migrantów. Drodzy Państwo, ja nie wiem, czy mieli Państwo okazję zapoznać się z relacjami mieszkańców, nie działaczy politycznych, nie sympatyków Bąkiewicza, tylko mieszkańców tych miejscowości i powiem szczerze, że te opinie, które przynajmniej do mnie docierają, no, są, jeśli nie podzielone, to raczej wskazują na to, że ci ludzie nie odczuwają jakiegoś zagrożenia. Wystarczy zwrócić uwagę na reakcje, jakie wywołało wystąpienie Bąkiewicza wśród mieszkańców jednej z takich miejscowości. No, tam był wyraźny sprzeciw wobec jego aktywności. Tak też to odbieram. Owszem, warto wymagać od polskich służb, czy policji, czy Straży Granicznej, wszelkich służb mundurowych, aby po prostu wykonywały swoje zadania. Jeśli chodzi o policję, to ja bym oczekiwał wykonywania swoich zadań bez względu na kolor skóry osoby, która zachowuje się na przykład niewłaściwie. Niestety problemem jest w ogóle niewydolność polskiej policji, brak odpowiednich działań, a nie to, że w Polsce pojawiają się obcokrajowcy, pojawiają się migranci, pojawiają się osoby o innym kolorze skóry. O to powinniśmy pytać, o efektywność działań polskiej policji, a nie o to, czy napływ migrantów prawdziwy bądź urojony przez Bąkiewicza i jemu podobnych rodzi takie, a nie inne skutki. Skutki mam tu na myśli zachowania kryminogenne, zachowania, no mówiąc wprost, popełnianie przestępstw. Tutaj nie ma próby zadania pytań, próby ustalenia stanu faktycznego. Jest tylko bazowanie na tych najniższych emocjach, na tych najgorszych instynktach, jakie w ludziach z powodu chociażby jakichś obaw, jakichś doniesień medialnych, często sfabrykowanych, często pochodzących z niezweryfikowanych źródeł typu X, typu Facebook, może Facebook w mniejszym stopniu, ale na przykład TikTok. Scenariusz na nieszczęście jest naprawdę gotowy. Ja mam wrażenie, że jesteśmy obecnie w takiej sytuacji przedpogromowej, że wystarczy tylko iskra, żeby jakaś osoba, Bogu ducha winna, mówiąc przysłowiowo, ucierpi, że jakaś osoba, zresztą już mamy do czynienia z takimi sytuacjami, jak chociażby ta z Głogowa, gdzie obywatel Bangladeszu został napadnięty przez zbira przy użyciu maczety. I mam poczucie, że właśnie takie nieodpowiedzialne zachowania działaczy społecznych, nazwijmy to eufemistycznie działaczy społecznych, chociaż wiemy, że są to najemnicy partyjni, czy polityków, właśnie do tego typu wystąpienia doprowadzają, wywołują określone emocje, a nieszczęście jest gotowe. To jest gotowy scenariusz właśnie na tragedię. Mamy atmosferę przedpogromową. I czy ludzie tacy jak na przykład Bąkiewicz wezmą za to odpowiedzialność? No nie wydaje mi się. Wydaje mi się, że jego zachowania są obliczone na zysk polityczny, na to, aby na tym pasku Prawa i Sprawiedliwości coś ugrać. Zresztą już kandydował, nie udało mu się. Pamiętajmy, że jest to też człowiek, który w swoim własnym środowisku, mateczniku politycznym nie jest zbyt ceniony. To jest człowiek, który jest czy wykorzystywany, po prostu używany przez Prawo i Sprawiedliwość w określonym celu i takie działania, zagrzewanie negatywnych emocji zasługuje na absolutne potępienie. Warto o tym mówić, warto reagować, zanim będzie za późno. Drodzy Państwo, ja mam wrażenie, że w ogóle 10-15 lat temu pewne sytuacje, pewne zachowania, pewna narracja byłaby potępiona bez względu na barwy polityczne. Tymczasem w ostatnim czasie, zwłaszcza jedna strona sceny politycznej, mam tu na myśli prawicę, takie zachowania toleruje, takie zachowania akceptuje, ba, takie zachowania wreszcie promuje. Sprawia, że ludzie tacy jak Bąkiewicz i tym podobni nie tylko nie wstydzą się swojej narracji, nie wstydzą się tego, w jaki sposób się komunikują, w jaki sposób postępują, ale są z tego dumni, liczą na profity polityczne. Zresztą dobre notowania kogoś takiego jak Grzegorz Braun mówią same za siebie. Niestety to paskudne ziarno trafiło na żyzny grunt i pewnie, niestety, będzie rodziło plony. Ja pamiętam, kiedy pojawiła się na rynku książka Doktryna, słyszałem takie głosy, zwłaszcza ze strony tej bardziej prawicowej części, aczkolwiek mam wrażenie, że grono czytelnicze raczej nie identyfikuje się z tą stroną politycznej barykady, ale jeżeli docierały do mnie takie głosy ludzi, którzy czy czytali książkę, czy czytali być może tylko <laughs> napis na okładce, no to widziałem pewien dystans, krytykę tego, że jak to, przecież w Polsce nie ma takiej atmosfery. No i co się okazuje? Wystarczył rok i widzimy, co widzimy na ulicach polskich miast. Widzimy, jak wzrasta nienawiść. Widzimy, jak wzrasta przemoc. Oczywiście ci ludzie, którzy kreują się na obrońców, będą mówić, że przemoc jest związana z funkcjonowaniem grup przestępczych cudzoziemców. Dobrze, ale pamiętajmy o tym, że na skutek narracji, na skutek podsycania tych emocji będą cierpieć niewinni ludzie o innym kolorze skóry, będą cierpieć cudzoziemcy, którzy uczciwie pracują w Polsce, którzy płacą tutaj podatki, którzy po prostu tutaj żyją.
I czy ci ludzie wezmą za to odpowiedzialność, za podsycanie tych emocji? Moim zdaniem nie. A nawet nie moim zdaniem. Po prostu nie wezmą, bo widzimy, jak postępują. Natomiast funkcjonowanie takich czy innych grup przestępczych, czy polskich, czy złożonych z cudzoziemców, bo tutaj kolor skóry nie ma znaczenia, jeśli chodzi o bezpieczeństwo zwykłych obywateli, no to to jest zadanie dla policji. I tutaj warto apelować, warto zastanowić się, jak poprawić funkcjonowanie policji, jak sprawić, aby ta policja działała efektywnie, działała wydolnie, ale tutaj nikt nie chce włożyć wysiłku, bo to jest trudniejsze, to wymaga systemowej pracy, pracy u podstaw, wymaga przygotowania. Łatwiej jest szczuć po prostu na ludzi o innym kolorze skóry. To nie wymaga wysiłku, a profity polityczne są bardzo wyraźne. I przeciwko takiemu cynizmowi występuję, czy to pisząc książki, czy to udzielając się w przestrzeni publicznej, bez względu na to, gdzie się wypowiadam. Chciałbym to wyraźnie zaznaczyć. Czy chociażby nagrywając tego vloga, czy też ten podcast, jak zwał, tak zwał, dla Państwa. Drodzy Państwo, o takich sytuacjach będziemy jeszcze rozmawiać. Kłaniam się nisko, Aleksander Majewski.